Jaką radością są dla mnie twoje kształty w przekroju, upakowane jak prezent Pana Boga na życie. Linia prosta, ciągła między skóry udami, gładka jak dotyk niepewny, który przeradza się w pożądanie. Jaką radością są dla mnie twoje piersi, wzgórza piękne, cały przód i tył, i bok wzdłuż oddechu, i to wszystko, co zwie się tobą pod przykryciem nocnej lampki, co przyciąga i oddala od kilku rzeczy ziemskich. Piosenki męża do żony, to się tak nazywa. Występujemy razem. Ja próbuję sam występować, ale to jest bardzo marnym skutkiem, dlatego że piosenki są krótkie. Piosenki są, ciężko znaleźć do nich inne instrumenty, a kiedy jesteśmy razem, to, to jest jakoś tak przyjemniej. Zrobię dla ciebie karierę, o, zrobię dla ciebie karierę, zrobię dla ciebie karierę, o, karierę zrobię.
To zrób. Piotr dużo pisał i w pewnym momencie zauważył, ja znam tę historię dokładnie, dlatego ja ją opowiadam, yy, zauważył, że jest tekściarzem, że woli pisać piosenki niż, niż wiersze.
Chodź, pławimy się w życie, chodź, pławimy się w życie. Ty zagrasz śmierć na urlopie, ja zagram miłość o świcie. Chodź, pławimy się w przestrzeń, chodź, pławimy się w przestrzeń. Ty polecisz lotem orła, ja zajączkiem twoim będę. Każdy sobie coś wybiera, dla każdego będzie rola profesora czy doktora, choleryka czy potwora. Chodź, pławimy się w życie, chodź, pławimy się w życie. Dzieci nasze wychowamy, damy im jedzenie i picie. Jesteś moim najpiękniejszym kierunkiem, kimś, kto znaczy swój pobyt wewnątrz. Na rozświetlonych łąkach szalonej wyobraźni, spokojnym cieniem zachodzącego dnia. Jesteś moim oparciem wonnym, które się roznosi po wszystkich przybyszach. Szykujesz stół zastawiony kwiatami, których nie ma na ziemi w zamysłach.
Jesteś moim dniem i nocą, przechodzącą po sobie koleją dróg niezwykłych, nieprzewidzianych, którymi chodzimy tak często.
Od teatru się zaczęło tak naprawdę. Yy, można powiedzieć nawet, nie od piosenek. W tym studium pierwszą piosenkę usłyszałam z dziwną Piotra choreografią zresztą, która mnie rozśmieszyła. Yy, później przesyłaliśmy sobie mailami te piosenki. Piotr pisał, powstawało ich coraz więcej, ja je czytałam. A potem myśleliśmy, mamy tyle piosenek, może moglibyśmy je dla kogoś śpiewać. I zaśpiewaliśmy pierwszy raz w restauracji osiedlowej, Trafiko, nowo otworzonej, nowo otwartej. Przyszło trochę znajomych, trochę ludzi, których zaprosiliśmy. Im się podobało.
Moja żona powoli zamienia się w wodę. Rozlewa się po mieszkaniu jak ogromny ocean. Nie widać jego kresu, tylko od czasu do czasu można się w nim zdrowo wykąpać. Mojej żonie to nie przeszkadza. Nie wiem, czy zdaje sobie sprawę z powagi olbrzymich okrętów przepływających pomiędzy jej wypukłym brzuchem a ustami. Tylko szelest fal, jak jesiennych liści, napełnia tę przestrzeń śpiewem syren, dawno zapodzianych we wspomnieniach marynarzy, którzy od tej chwili widzą już tylko przeznaczenie. Sen był bardzo przyjemny. Dobrze być kobietą, ale to nie to. Chodziłem po tej ziemi, patrzyłem na trud rąk męskich, twardych kopalń i hut, ale to nie to. Zszedłem do knajpy na chwilę odpocząć. Patrzyłem na twarze ziomali, strach mnie obleciał, że jak ten ochlaptus mogę mieć geny chmielowe i ja. Ja nie jestem mężczyzna, ja jestem artysta. Mówię to skromnie, mówię nie raz. Nie zabiegam o damy, w głowie mi się nie mieści, bym mógł mieć żonę, dzieci, swój kark. Te piosenki to trochę droga przez mękę, bo, bo ja szukałem cały czas formy do, do pokazania tych piosenek.
Występować z nimi.
I było różne, różne, dopisywało się teksty, pisało się teksty wierszem. Szukaliśmy naprawdę tego przez pięć lat, tego ha, ha, sposobu zagrania tych piosenek i, i cały czas naprawdę szukamy, ale teraz jesteśmy prawdopodobnie na etapie takim, że już coś mamy, ale teraz musimy się trochę poleczyć, trochę rany pogoić, takie trochę tak, trochę tak dopasować. Bądź moim paparazzim, tak po prostu, bądź przez chwilę. Zrobisz jedno piękne zdjęcie, to ja wtedy ożyję. I odejdę stąd na zawsze, nic innego mi nie trzeba. Ździebka sławy, chwili szczęścia, widząc jak mnie krew zalewa. Bądź I paparazzi, tak przez chwilę z własnej racji, bo to ci się już opłaci, będziesz miał zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie mojej karnacji.
Bo to są piosenki męża do żony. Czy będą piosenki żony do męża?
Kto wie?
Tęsknię za prostą piosenką, co słów nie rzuca za dużo, nie gubi się w domysłach i dzień rozpoczyna na nowo. Tęsknię za prostą piosenką, co ramiona rozciąga jak drzewo. Jest jaka jest po prostu i myśli czesze jak niebo. Tęsknię za prostą piosenką, co lubi lody waniliowe i chętnie pójdzie do kina, śmiechem odpowie na zdrowie. Tęsknię za prostą piosenką, co lubi lody waniliowe i chętnie pójdzie do kina, śmiechem odpowie na zdrowie.